Cześć, siemanko, w kolejnym materiale mamy koniec października, więc przyszedł czas podsumować, jak prezentują się mody na ten miesiąc. Jest kilka modyfikacji, które są lepsze niż w poprzednim miesiącu, o wiele lepsze, ale nadal potrzebują jeszcze mnóstwa pracy, ale tak czy siak jest dobrze, już Wam mówię, jakie te mody są. To jest moje top 5 modów październikowe, zapraszam do oglądania. Na miejscu numer 5 znalazła się modyfikacja Stairs Alert albo po prostu alarm na schodach. Jest to od tego samego twórcy co Common Sense, czyli pana Bravena, który stworzył właśnie ten zdrowy rozsądek, który pozwala na przykład otwierać drzwi łomem, czy tam samochody łomem, może tworzyć dodatkowe rzeczy i tym podobne, które ostatnio mówiłem w Quality of Life materiale. Wróćmy do tego, jak działa ta modyfikacja i co robi. Jak dobrze wiecie, czasem domki czy tam jakieś inne posiadłości mają dwa piętra, no i na przykład jak wchodzimy po schodach do góry, nigdy nie wiemy, co znajdziemy po prostu po drugiej stronie. No i tutaj wchodzi ta modyfikacja, która pozwala nam jakby mniej więcej sprawdzić, co jest na górze mniej więcej. Gdy podejdziemy na przykład do schodów i klikniemy przycisk E, bo domyślnie jest pod E przypisany, nasza postać wykryje nam mniej więcej, pokaże, powie nam, ile jest mniej więcej zombiaków tam na górze. Ja na przykład tutaj miałem dwa, ale oczywiście ich było więcej, bo pamiętajcie, że ta modyfikacja, jakby ta możliwość wykrywa tylko zombiaki, które są praktycznie centralnie przy schodach, więc jeśli ktoś będzie na przykład dalej od schodów, albo będzie na przykład za schodami, no to ta modyfikacja już Wam nie zadziała i niestety nie pokaże Wam tych zombiaków. Jeśli chodzi o drugą stronę, to nie wykrywa z dołu na dół, ale to jest niepotrzebne, bo z dołu na dół jest łatwiej znaleźć i łatwiej to ogarnąć, niż po prostu wchodząc do góry. Więc na miejscu numer 5 Stairs Alert albo po prostu alarm na schodach, jak najbardziej fajna modyfikacja. Na miejscu numer 4 mamy modyfikację oczywiste zbieranie albo foraging po prostu. Jest to modyfikacja, która dodaje możliwość zbierania właśnie z ziemi rzeczy, których wcześniej nie mogliśmy. Jak dobrze wiecie, czasem na ziemi leży na przykład jakaś tam gałązki, jakieś tam kamienie i tak dalej. Niestety nie są interaktywne i to po prostu jest tylko taka jakby ozdoba. Tak czy siak w tej modyfikacji mamy możliwość właśnie teraz wchodzić w interakcję z tymi rzeczami i możemy na przykład podnieść te kamienie, podnieść na przykład jakąś tam gałązki, jakieś tam na przykład śmieci, które walają się tam po ziemi i jak to podniesiemy, no to dostaniemy określoną ilość tych surowców, zależy jaki rodzaj po prostu podnosiliśmy rzeczy. Mniej więcej widzicie teraz na ekranie, jak to wygląda. Jest to bardzo fajna modyfikacja, która trochę bardziej faktycznie urealistycznia naszą rozgrywkę, nadaje sensu i faktycznie daje możliwość zbierania tych rzeczy, które po prostu wcześniej były niemożliwe do zebrania. Więc numer 4, oczywiste zbieranie, albo tam jak to wolicie, foraging, jak najbardziej zainstalujcie, bardzo fajna modyfikacja. Kolejną modyfikacją jest Functional Appliances. Jest to mała modyfikacja, która pozwala Wam w końcu mieć jakiś wpływ na interakcję z urządzeniami, które wcześniej były niedostępne. Chodzi mi tu na przykład o urządzenia do tworzenia popcornu, do nalewania na przykład sobie napojów z dystrybutorów, albo na przykład tam piwa, czy co tam wolicie. Wszystko to teraz staje się interaktywne, możecie to używać, możecie sobie zrobić hot doga, popcorn, co tam chcecie. Jest to mała, taka bardzo fajna modyfikacja, która na pewno ucieszy wielu użytkowników, którym właśnie brakowało czegoś takiego, że to było wcześniej nieaktywne i nic się z tym wcześniej nie dało zrobić, więc numer 3, FunctionalAppliances, jak najbardziej dla ludzi, którzy bardzo tęsknili za taką modyfikacją, polecam, bo w końcu się doczekaliście. I na miejscu numer 2 znalazła się modyfikacja, na którą cholernie czekałem. Jest to Dynamic Body Shape. Co to robi? Dobrze wiecie, w Zomboidzie jest taki problem, że gdy na przykład jesteście koksami, macie kondycję, siłę 10-10 i tak dalej, niestety po waszej postaci tego dalej nic nie widać. Ona wygląda tak samo jak na początku. Teraz wchodzi właśnie ta modyfikacja. Teraz macie ogólnie 5 poziomów wyglądu. Macie napakowanego, średnio napakowanego, zwykłego, czy takiej jakby normalna postać z nadwagą i ze znaczną nadwagą, która jest bardzo teraz widoczna dzięki tej modyfikacji, która też bardzo fajnie wygląda. Jak widzicie, ja tutaj na przykład miałem koksa, miał 10-10, on był wymaksowany, to widać było, że ma sześciopaka i tak dalej. Później był oczywiście zwykły, czyli bez jakiegoś tam wysportowania, później był z nadwagą, no i na końcu był z znaczną niedowagą i to było bardzo widoczne. Oczywiście im wyższy macie ten fitness i siłę, tym więcej wasza siła, wygląd będzie się zmieniał. Z czasem będziecie faktycznie wyglądać jak 10 na 10 na 10 ta postać, koksami będziecie. To tylko wizualnie wszystko działa, nic nie wpływa na to, że więcej bijecie czy coś, nie. To tylko wizualnie działa. Tak czy siak są dwa ale. Pierwsze ale jest takie, że niestety ingerujecie w pliki gry. Musicie oczywiście ściągnąć modyfikację, to jest pierwsze, a po drugie musicie podmienić z kilka plików z folderu zombie, z głównego Project Zomboida folderu, gdzie niestety musicie zrobić sobie najlepiej kopię zapasową i wtedy dopiero wklejać te pliki, które autor modyfikacji wam udostępnia. Bo jak będziecie chcieli instalować, no to będziecie musieli niestety robić weryfikację plików i będziecie musieli wszystko od nowa tak naprawdę instalować. Więc zróbcie sobie po prostu dwie kopie, na przykład z folderu zombie, jedna, druga, w razie W, gdyby usunęła się pierwsza czy coś, no i wtedy będziecie po prostu mogli tylko podmienić folder na oryginalny i wróci wam po prostu stan taki, jak był na początku. Drugie ale niestety jest takie, że gryzie się bardzo z modyfikacjami, które jakby podmieniają wasz model postaci, więc nie możecie tego kombić z inną modyfikacją. Jeśli macie modyfikację, która na przykład polepsza wam palce u postaci czy coś, no to niestety wasza modyfikacja nie będzie działać z tą modyfikacją i będą bugi graficzne. Więc musicie zdecydować, co chcecie używać i dopiero to włączyć, bo inaczej nie pogracie sobie. Na miejscu numer 2 Dynamic Body Shape oczywiście czekałem mocno na taką modyfikację i polecam oczywiście tylko osobom, które nie przeszkadza ingerować po prostu w pliki gry i po prostu trochę więcej trzeba się narobić, żeby to działało. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Gdyby wam nie działała na przykład modyfikacja w czasie pierwszego załadowania, to po prostu musicie ją wyłączyć w głównym menu z modyfikacjami. Wtedy ją uruchamiacie, wychodzicie z gry czyli po prostu resetujecie gierkę i jak wejdziecie po prostu do gry, już powinno działać, bo czasem może być tak, że one się te tekstury nie załadują poprawnie i będą takie rozmazane. Więc żeby to zrobić, musicie zrobić restart gry, włączyć jeszcze raz w głównym menu z modyfikacjami i powinno wam już działać. Więc powodzenia i miłej gry z Dynamic Body Shape'em. No i zwycięstwo w tym miesiącu należy się modyfikacji Escape from Knox County. Testowałem mocno tą modyfikację offline, na live'ach. Na live'ach mogliście zobaczyć ostatnio w sobotę o 19 właśnie puszczałem live'a, gdzie testowałem przez 2 godziny modyfikację. Później jeszcze offline testowałem i muszę powiedzieć, że to jest genialny projekt, który niestety wymaga jeszcze mnóstwo pracy, bo jest bardzo zbagowany, ale tak czy siak jest to bardzo ambitny projekt. Na czym polega? Jesteście ogólnie, normalnie gracie jak w Zomboida, tylko wzorowany modyfikacja jest na tym, że ma inspirować się Escape from Tarkov. Czym jest Escape from Tarkov? Jest to extract shooter, który pozwala po prostu wam zbierać loot, zabijać albo nie zabijać, bo nie musicie i po prostu musicie uciec z mapy określonej. Tak samo właśnie w Zomboidzie zaczynacie w swoim hideoutie, czyli taką jakby macie kryjówkę, wybieracie stamtąd swój gear. Na początku nie macie nic niestety, co jest bardzo dziwne, powinno chociaż być jakieś tam radio czy coś, bo ogólnie nie ma mapy i musicie mieć GPS i GPS-em właśnie kierujecie się do wyjścia. Tak czy siak zaczynacie w tej kryjówce i waszym zadaniem po prostu jest wybrać z mapy, ze stołu z mapami, wybrać mapę, na którą się udacie. Na początku są trzy miałem, Riverside, Rosewood bodajże i Dirkendam. Dirkendam to jest z modyfikacji, kiedyś ją pokazywałem również na top 5. Ona się teraz rozrosła, jest trochę większa. Dirkendam to jest ogólnie nie miasto, tylko to jest region cały, gdzie jest kilka miast. Tak czy siak wybieracie mapę, lądujecie na tej mapie i waszym zadaniem w ciągu 24 godzin mniej więcej jest ucieczka z tej mapy. Bo jeśli nie uciekniecie, to wirus, który jakby panuje w Knox, zacznie was zabijać, bo nie potrzebujecie być ugryzieni, tylko zbyt duża obecność przy zombiakach, przy ciałach powoduje, że wy się zarażacie. I musicie oczywiście mieć maski, musicie mieć jakieś tam zabezpieczenia, żeby spowolnić to albo filtry i tak dalej. To jest fajne, bo to jest wstęp, jakby nie było do buildu 42, gdzie te filtry właśnie będą, to już macie tutaj filtry w tym i dzięki tym filtrom po prostu macie odporność na tą zarazę. Tak czy siak, macie 24 godziny, musicie znaleźć znak z ekstraktem, tak jak ja na przykład znalazłem, i będziecie mogli wrócić do kryjówki z rzeczami, które po prostu zabraliście. Tak samo oczywiście jak zginiecie, no to wasza postać nieodwracalnie umiera, ale możecie odzyskać dziennik, który możecie częściowo wykorzystać jako punkty doświadczenia na nowej postaci, jeśli znajdziecie swoje ciało po prostu z tamtego zgonu poprzedniego. Tak czy siak, na miejscu numer 1 zwycięzcą jest właśnie Escape from Knox County. Modyfikacja wymaga jeszcze wielu czasu i pracy, ale tak czy siak jest to dobry już wstępniak, żeby sobie pograć, żeby sobie potestować, bo jak najbardziej jest tam ponad chyba z 50 modyfikacji w tym zestawie, bo macie zaawansowany i standardowy. Standardowy jest trochę ubogi, ale w zaawansowanym jest kupę modów, które jest bardzo, a to bardzo fajnych, więc Escape from Knox County zwycięzcą tego miesiąca. Jak najbardziej polecam doświadczonym i ludziom, którym znudziła się już bazowa gra, bo tu jest całkowicie inny film gry. I to by było tyle, jeśli chodzi o top 5 październikowych modyfikacji. Jak najbardziej udany miesiąc. Wydaje mi się, że Dynamic Body Shape i Escape from Knox County zrobiło swoją robotę. No Dynamic Body Shape bardziej mi jara, bo czekałem więcej na to, ale Escape from Knox County cały czas będę obserwował, cały czas będę wam mówił, jak się zmienia. No i sam będę oczywiście ogrywał w wolnym czasie, sprawdzał, czy twórca faktycznie nie porzuci projektu i będzie cały czas robił. Reszta modyfikacji też jest świetna, więc nic tylko jak ściągać, testować i bawcie się po prostu tymi modyfikacjami, bo po to one są. Tym bardziej jak już bazowa gra się nudzi, to mody właśnie robią swoją robotę i przedłużają nam żywot giereczki. Tak czy siak, trzymajcie się i do usłyszenia oczywiście w grudniu na kolejnym top 5 listopadowych najlepszych modyfikacji według mnie. Trzymajcie się, hej!